I rozpoczynamy drugi etap, czyli wstawiania tej konstrukcji, którą tutaj mamy, na fundamentach. Chodzi o to, żeby ta stal, która tutaj jest, nie rdzewiała. Wykorzystujemy gotowe krawężniki. Są to krawężniki chodnikowe. Osadzimy je troszeczkę w gruncie, żeby to było bardziej stabilne, ale bardzo ważne jest, żeby złapać poziom za pomocą choćby poziomicy. Także przystępuję do pracy, najpierw wyznaczam to wszystko. Te krawężniki są fajne, bo słuchajcie, można je mocować na zakładkę, dzięki czemu całość będzie o wiele stabilniejsza. Tutaj widzicie, jest takie wyżłobienie i wkładamy w to z tym otworem. I popatrzcie, fundamenciki już mamy gotowe. Jak widzicie, są podniesione, będą, ja wiem, o jakieś dwadzieścia centymetrów, są ponad poziom ziemi dotychczasowej. Dlaczego? Bo będziemy do środka nasypywać lepszej ziemi niż tu jest, ale mało tego, dzięki temu cała wysokość szklarenki zostanie podwyższona i się do środka zmieszczę. I teraz słuchajcie, jeżeli robicie to w pojedynkę czy w dwie osoby, dobrze jest później sprawdzić, czy ta konstrukcja w ogóle, czy dobrze żeście wszystko odmierzyli. I my to zrobiliśmy tak, że rozebraliśmy część, słuchajcie, tej szklarenki i zaraz sprawdzimy, czy wszystko pasuje. Tam, taram, tam, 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 tam. Taram. Taram, taram. Proszę, popatrzcie, tak to wygląda. Zjedź, Beatka, niżej. I słuchajcie, widzicie, fundamencik jest wysoko. Mało tego, to oczywiście nie będzie leżało na tym, będzie do, przytwierdzane, słuchajcie, do betonu. Producent tej szklarenki dodał do całego zestawu odpowiednie kotwy, które tutaj będą służyły nam do mocowania. No ale jak widzicie, fajnie to wygląda już. I słuchajcie, stoi całość już na fundamentach. Popatrzcie, jak to fajnie już teraz wygląda. Super, super. Fajnie.
I popatrzcie, producent w celu przytwierdzenia konstrukcji szklarni do podłoża, w tym wypadku, słuchajcie, do płyt betonowych, przewidział takie oto, słuchajcie, łączniki. Ładnie to wszystko pasuje, czyli łączymy poziomą, słuchajcie, listwę z listwą pionową. Do każdego, słuchajcie, takie są dane. Ale co widzicie? No tutaj nie mam do czego przymocować, prawda? Więc, słuchajcie, wpadliśmy na taki pomysł, że troszeczkę to zmienimy konstrukcyjnie i tą blaszkę wyprostowałem i powstało, słuchajcie, o coś takiego. I przypatrzcie się, ładnie pasuje. I teraz ja będę już wiertłem, słuchajcie, do betonu wkręcał się w tego oto, słuchajcie, e, słupka. No i powinno się to ładnie trzymać. Także mała taka, małe takie ulepszenie konstrukcji producenta, choć wiemy, że prawdopodobnie e, straciliśmy przez to gwarancję. I jeszcze ważna, słuchajcie, sprawa. Producent dodaje różne, słuchajcie, łączniki. Te są akurat do dachu, żeby się, prawda, nic nie rozlecia-, nie rozleciało. Tu już wcześniej chyba wam pokazywałem, są łączniki, popatrzcie, do fundamentu. Ale mało tego, nie musicie się nic starać, patrzcie. Wszystko jest ładnie przez producenta popaczkowane i jest. Są śruby, są, słuchajcie, te podkładki, tutaj są takie gumowe podkładki, tu macie nakrętki, haczyki, one są też ważne.
Podkładki.
Mało tego, patrzcie, dał producent nam wiertło, dał producent y, łączniki do kluczy nasadkowych. No i patrzcie, wszystko, słuchajcie, jest. Także co potrzebujecie, to tak naprawdę tylko wiertareczkę, yy, czy też ewentualnie, słuchajcie, klucze płaskie, żeby to ładnie skręcić. Ale jesteśmy przygotowani. I popatrzcie, jaki tu jest myk. Z tej strony dajemy łącznik, widzicie? I mało tego, z drugiej strony także dajemy łącznik. Także trzyma to wszystko z dwóch stron. No i tutaj też będziemy leciutko podginać blaszkę i się wkręcać w płytę betonową, żeby to się trzymało. Ale teraz to skręcam dołączonym zestawem śrubek. Ok. O proszę, tu. Proszę, jest. Patrzcie, ładnie się połączyło. Podkładka i nakrętka i to wszystko, słuchajcie, zaraz będziemy skręcać, żeby to się trzymało.
Ok. I popatrzcie, już jest pierwsza część przytwierdzona, wszystko śrubkami. Zobaczcie z drugiej strony. Już są tu śrubki wydokręcane i teraz będziemy mocować to wszystko do płyty fundamentowej. I teraz nasza innowacja. Żeby to jeszcze lepiej trzymało się fundamentu i nam nie odleciało, będziemy stosować takie dyble do, słuchajcie, do betonu ze śrubą wkręcającą krzyżakiem. Wobec tego tutaj będziemy wiertłem do metalu nawiercać otwór, a następnie wiertłem do betonu będziemy się wiercać już w tą płytę. Powinno się to ładnie trzymać, słuchajcie. Ok. I popatrzcie, otwór jest w betonie. Wkładamy dybla. Ok. Nasuwamy, słuchajcie, całość, żeby to pasowało. Teraz śrubę próbujemy tam wtyknąć. O, jest, ok. I słuchajcie, wkręcamy. Gotowe. I to dodatkowe zabezpieczenie jest przed po prostu porwaniem przez wiatr. I słuchajcie, słupek pionowy, słupek dachowy z metalu. Producent do ich połączenia przewidział taką blaszkę metalową, dwa i pół milimetra grubości. I słuchajcie, ją łączymy odpowiednimi wkrętami, tak zwanymi gwiazdkami, za pomocą końcówki dołączonej do wkrętarki. W tym miejscu dziękuję szwagrowi Marcinowi za wypożyczenie mi tego urządzenia, bez którego Marcin by się nic mi nie udało. Robię to w pojedynkę, więc wybaczcie, jeżeli się nie uda to tak łatwo. Ok. Kurczę, muszę to jakoś... Właśnie w pojedynkę normalnie Beata mi to trzyma, ale trzyma kamerę. Yy, Ola, zawołamy Olę, żeby nam trzymała kamerę. Cała ekipa trzyma, słuchajcie, i wkręcamy, patrzcie. Patrzcie, super się to trzyma, widzicie? Mega. I kolejna.
Jak słuchajcie, w dwie osoby bez problemu zrobicie. I słuchajcie, żeby połączyć więźbę dachową, tak ją nazwijmy, też producent takie blaszki dał. I patrzcie, tak się je montuje, więc łączą oba, oba dachy ze sobą przy słupku, słuchajcie, tym, tym pionowym. Łączenie, słuchajcie, też jest banalnie proste, też na zasadzie wkrętów. Ach, właśnie tak to jest, jak znowu sam, ale okej, dam radę. A jak nie dam rady, to powtórzymy, cięcie będzie i tyle. Ola, możesz przyjść pomóc, nie damy rady. Dzięki ci, Ola, za pomoc. Matka trzyma, ja wiercę. Okej, patrzcie, super. Jeszcze raz dzięki, Marcin, za tą wiertarkę. Boże, co ja bym bez niej zrobił. Okej. I jeszcze tutaj dwie śrubki, słuchajcie. I mało, aha, pamię, wiecie co? Ważna sprawa, tu montujemy, mocujemy do metalu, ale te takie blaszki są dołączone też do plastikowych tutaj słupków. Także do w górę cały czas łączymy takimi oto blaszkami. A teraz wkręcamy w plastik. Zobaczycie, jak to wyjdzie. Patrzcie, błyskawicznie, no bo siłą rzeczy to jest plastik. Ok. I następne. Patrzcie, jedną ręką już prawie robię. Ale nie ma się co dziwić. I wiecie co? Już część mamy wkręcone i zaczyna to coraz mniej chybotać. Także dobrze to pomyśleli, żeby wzmocnić. Teraz pokaż, Ola, z bliska, jak to wygląda. Ok. I popatrzcie, całość już tak nie chodzi. Wszystko jest ładnie połączone odpowiednimi śrubami. To samo tutaj po bokach. Od razu całość, słuchajcie, konstrukcji jest stabilna.